Ty jesteś dobry, łaskawy i wierny na wieki. Ty jesteś dobry, łaskawy i wierny na wieki. Wszystkie narody oddają Ci cześć, w każdym języku ta sama brzmi pieśń. Wielbimy Cię. Alleluja, alleluja, wielbimy Cię za dobroć Twą. Wielbimy Cię. Alleluja, alleluja, wielbimy Cię za dobroć Twą. Ty jesteś dobry, łaskawy i wierny na wieki. Ty jesteś dobry, łaskawy i wierny na wieki. Wszystkie narody oddają Ci cześć, w każdym języku ta sama brzmi pieśń. Wielbimy Cię. Alleluja, alleluja, wielbimy Cię za dobroć Twą. Wielbimy Cię. Alleluja, alleluja, wielbimy Cię za dobroć Twą. Wielbimy Cię, Panie nasz, Boże nasz, wielbimy Cię, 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 wielbimy Cię, Panie nasz, Boże nasz, wielbimy Cię. Ty jesteś dobry, łaskawy i wierny na wieki. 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 Wszystkie narody oddają Ci cześć, w każdym języku ta sama brzmi pieśń. Wielbimy Cię. Alleluja, alleluja, wielbimy Cię za dobroć Twą. Wielbimy Cię. Alleluja, alleluja, wielbimy Cię za dobroć Twą. Wielbimy Cię. Alleluja, alleluja, wielbimy Cię za dobroć Twą. Wielbimy Cię. Alleluja, alleluja, wielbimy Cię za dobroć Twą. Za dobroć Twą. Za dobroć Twą. Tyś dobry jest. Halleluja, Panie, Ty jesteś dobry, a Twoja łaska trwa na wieki. Bądź wywyższony, bądź uwielbiony, Panie. Halleluja.
Usłysz, Panie, mego serca głos. Każda o Tobie myśl porusza je. Tak Cię kocham, Jezu, tak Cię kocham. Kocham Ciebie, o tym śpiewać chcę. Na skrzydłach chwały mą duszę nieś. Tak Cię kocham, Jezu, tak Cię kocham. Tak bym chciał wiecznie już, wciąż bez końca Cię wywyższać w obecności i chwale Twej. Wznoszę głos, ręce swe, wznoszę serce wprost do nieba. Tyś jest słońcem i cieniem Ty. Usłysz, Panie, mego serca głos. Każda o Tobie myśl porusza je. Tak Cię kocham, Jezu, tak Cię kocham. Kocham Ciebie, o tym śpiewać chcę. Na skrzydłach chwały mą duszę nieś. Tak Cię kocham, Jezu, tak Cię kocham. Tak bym chciał wiecznie już, wciąż bez końca Cię wywyższać w obecności i Chwale Twej. Wznoszę głos, ręce swe, wznoszę serce wprost do nieba. Tyś jest słońcem i cieniem mym. Ojcze, dziękuję Ci za to, co nam dajesz, za każdy dzień. Ojcze, oddaję Tobie chwałę, bo jesteś godzien chwały. Jesteś godzien czci i uwielbienia, Panie. Dziękuję Ci, że odpowiadasz na nasze prośby, odpowiadasz na nasze modlitwy, odpowiadasz na pragnienia naszego serca, Panie. Dziękuję Ci za to. Dziękuję, że Ty jesteś i o nas nigdy nie zapominasz, nie porzucasz nas, Panie. Nie musimy się niczego bać, bo w Tobie mamy schronienie. Nigdy więcej nie będę się bać, bo mieszka we mnie Pan. Nigdy więcej nie będę się bać, bo przyszłość dla mnie masz. Nigdy więcej nie będę się bać, bo mieszka we mnie Pan. Śpiewajmy razem. Nigdy więcej nie będę się bać, bo przyszłość w Tobie mam. Nigdy więcej nie będę się bać. Nigdy więcej nie będę się bać, bo mieszka we mnie Pan. Nigdy więcej nie będę się bać, bo przyszłość w Tobie mam. Tak bym chciał wiecznie już, wciąż bez końca Cię wywyższać w obecności i chwale Twej.
Dzień dobry, witam Was dzisiaj w ten niedzielny poranek. I dzisiaj będę chciał się z Wami podzielić kilkoma myślami, zachęcić Was, tak jak zawsze Was zachęcam, dzisiaj także chcę Was zachęcić. I chcę powiedzieć, to nie czas, by się przełączać na przetrwanie. W tej sytuacji, w której jesteśmy i w ogóle, kiedy przychodzą trudne sytuacje w naszym życiu, nieraz mamy taką tendencję, żeby się przełączyć na przetrwanie. To oznacza, jest sytuacja, przykrywam głowę <laughs> na przykład kocem i mówię, jak się wszystko skończy, to zdejmę ten koc i świat będzie wyglądał inaczej. Nie rób tego w tej sytuacji. Bardzo zły pomysł, źle działa i prowadzi do jednej rzeczy, prowadzi do depresji. A więc chcę cię zachęcić, żebyś tego nie robił, dlatego że nie jesteś do tego powołany, twoje powołanie jest inne. I w liście do Hebrajczyków w 10 rozdziale, w 35 i 6 wersecie jest taki fragment Bożego Słowa, który jest napisany i przeczytamy go. Nie odrzucajcie więc ufności waszej, albo nie porzucajcie więc ufności waszej, która ma wielką zapłatę. I tutaj ufność jest aktywna, nie jest bierna. A więc nie porzucajcie, nie odrzucajcie, ale bądźcie aktywni w tym zaufaniu dla Boga. Dlaczego? I dalej jest napisane tak. Potrzeba wam bowiem cierpliwości, abyście wypełnili wolę Bożą i dostąpili spełnienia obietnicy. A więc nie porzucajmy naszej ufności, która ma wielką zapłatę. Ta ufność ma zapłatę. To, co jest ciekawe, to to, że kiedy ufasz Bogu, to w tym jest coś absolutnie nadzwyczajnego. Co? Że otrzymasz zapłatę. To nie jest tak, że ufasz dla samego ufania, wierzysz Bogu dla samego wierzenia i nic z tego nie wynika. Nie, Słowo Boże mówi bardzo wyraźnie, że ono niesie w sobie to zaufanie zawsze zapłatę. A więc będziesz oglądał owoc. I w tej ufności potrzebna jeszcze jest jedna rzecz – cierpliwość. Kiedy jesteś cierpliwy, ufasz i jesteś cierpliwy, to oznacza, że dojdziesz do tego, co ci Bóg obiecał. I dzisiaj będę chciał powiedzieć wam o pewnej historii z Bożego Słowa, która mówi na ten temat, ale przypomina mi się taka historia pewnego człowieka, który był w trudnej sytuacji. <clears throat> Pewnego dnia jeden człowiek miał warsztat samochodowy i ten warsztat samochodowy spłonął zupełnie, całkowicie. Nic po nim nie zostało, tylko zgliszcza. I ten człowiek, który będąc człowiekiem wierzącym, postanowił, że on się nie podda i będzie aktywny. Co on zrobił? <laughs> Następnego ranka wyszedł, postawił stół z napisem w tym miejscu, gdzie było spalone to całe pogorzelisko było jeszcze, postawił stół i powiedział, od dzisiaj pracuję, proszę przychodzić. <laughs> I powiedział jedną rzecz.
Moja żona nie zginęła, moje dzieci żyją, ja żyję. W związku z tym pracujemy od dzisiaj. A więc chcę ci powiedzieć, żebyś nie porzucał ufności, ale byś był tak jak ten człowiek. Żebyś nie porzucił ufności, dlatego że ufność ma zawsze wielką zapłatę. I teraz przeczytamy fragment Bożego Słowa, który jest zapisany, który dobrze znacie na pewno. Druga Księga Mojżeszowa, 15 rozdział. I tam jest opisana historia Izraela i tak a propos, to my jesteśmy w tym okresie, gdzie skończyła się Pascha, naród izraelski wyszedł z ziemi egipskiej, to jest ten okres, kiedy Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał. I mamy ten dość długi okres czasu, bo 7 tygodni, w których później, po tych 7 tygodniach, to co następuje, to wylanie Ducha Świętego, Pięćdziesiątnica i wylanie Ducha Świętego. I w tym okresie dzieje się kilka rzeczy, które są bardzo ważne, kiedy Izrael wyszedł z ziemi egipskiej. Bóg ich prowadzi. Po pierwsze, Bóg ich prowadzi. Po drugie, Bóg się o nich troszczy. Bóg ich wyprowadził z ziemi i z domu niewoli po to, żeby dać im prawdziwe życie i po to, żeby oni osiągnęli to, co głosiła obietnica. Oni mieli obietnicę, że wejdą do ziemi obiecanej. Bóg im coś obiecał i to się nazywało obietnica ziemi i oni mieli tam wejść. I teraz przeczytamy Boże Słowo, ten fragment Bożego Słowa to jest 15 rozdział 22 wersetu. Potem Mojżesz przeprowadził Izrael z nad Morza Czerwonego i wyszli na pustynię Szur. Szli 3 dni przez pustynię i nie znaleźli wody. A gdy przybyli do Mary, nie mogli pić wód Mary, bo były gorzkie. Dlatego nazwano to miejsce Mara. Wtedy lud szemrał przeciwko Mojżeszowi, mówiąc, cóż będziemy pić? I Mojżesz wołał do Pana, a Pan wskazał mu drzewo, które on wrzucił do wody, a woda stała się słodka. Tam ustanowił dla nich ustawę i prawo, tak ich wystawił na próbę. I powiedział, jeśli będziesz pilnie słuchać głosu Pana Boga Twego i będziesz robił to, co Bóg mu nakazał dalej w Słowo Boże mówi. I chciałbym chwilę się tylko zatrzymać na tym i powiedzieć o czymś, co charakteryzowało Izrael i co charakteryzowało też, powiem, Mojżesza i może jeszcze innych liderów. Pierwsze to to, że musimy sobie zadać kilka pytań, które są dość ważne. Kiedy Bóg wyprowadził naród izraelski, to po co go wyprowadził z ziemi egipskiej? Czy wyprowadził go po to, żeby ludzie umarli na pustyni? Nie. Czy Bóg ich wyprowadził i prowadził dlatego, że chciał ich zniszczyć? Nie. Czy Bóg ich wyprowadził i nie wiedział, gdzie ich prowadzi? Wiedział, gdzie ich prowadzi i wiedział, co się będzie działo.
Ich reakcja była reakcją ludzi, którzy włączyli na przeczekanie. Trudne sytuacje sprawiają, że możemy różnie zareagować. Dzisiejsza sytuacja sprawia, że wielu ludzi włącza na przeczekanie. Oni chcą przeczekać ten czas, ale to jest najgorsza opcja, jaka może być, dlatego że ona powoduje jedną rzecz w nas i spowodowała to także w Izraelu, że zaczynamy narzekać. Kiedy doszli do tego miejsca, po 3 dniach pobytu na pustyni, doszli do miejsca, gdzie nagle pojawia się woda i oni są strasznie szczęśliwi, są pełni radości i mówią, no teraz będziemy pić wodę. I okazuje się, że ta woda jest gorzka i nie mogą pić. I zaczynają narzekać. I moje pytanie było takie, dlaczego oni zaczęli narzekać? I na samym początku pomyślałem sobie, rozumiem, że zaczęli narzekać, bo nie było wody i nagle ta woda jest, ale to nie jest taka woda, w związku z tym jest powód do narzekania. Ale czy aby na pewno był powód do narzekania? Bo przecież zostali wyciągnięci z Egiptu mocną ręką Boga. Bo przecież przeszli przez Morze Czerwone, które się rozstąpiło przed nimi i oni przeszli suchą stopą. Bo przecież oglądali znaki i cuda, bardzo niezwykłe, nadprzyrodzone Boże działanie. Jaka powinna być ich reakcja? To jest dobre pytanie. Jaka była, wiemy, ale jaka powinna być? Ich reakcją powinno być to, że powinni przyjść do tego miejsca i być aktywni razem z Bogiem i powiedzieć tak, jest gorzka woda, okej, jest woda, jest gorzka. Co zrobimy, żeby ona była słodka? Jeśli Bóg nas doprowadził do tego miejsca, gdzie jest taki trud, to prawdopodobnie Bóg ma rozwiązanie, bo jeśli Bóg zaprowadził Izrael tam do tamtego miejsca, to po co go tam zaprowadził? Po to, żeby go ukarać? Nie. Po co go zaprowadził do miejsca, gdzie jest gorzka woda? Po to, żeby ich czegoś nauczyć, po to, żeby z tej gorzkiej wody uczynić słodką wodę. Bo przecież tak jest dalej napisane. On uczynił z tej gorzkiej wody słodką wodę, ale powiem tak, ale nim to uczynił, to oni już zdążyli się namarudzić. I nim Bóg uczyni niektóre rzeczy w naszym życiu, to my się zdążymy już namarudzić. Marudzimy, a później i tak przechodzimy przez trudne sytuacje. Po co mamy marudzić? Co powoduje marudzenie? Powiem wam, bo to jest takie na przetrwanie życie. Ono powoduje, że mamy roszczeniową postawę i uważamy, że wszyscy inni są winni naszej sytuacji, że Bóg potrzebuje w tej chwili natychmiast nam odpowiedzieć na naszą modlitwę. I nieraz Bóg w swojej miłosierdziu odpowiada, ale niczego się wtedy nie uczymy. A może zaczekaj. Jak jesteś w bardzo trudnej sytuacji, straciłeś pracę, albo straciłeś coś innego, albo jesteś w bardzo trudnej sytuacji, chcesz powiedzieć, zaczekaj, bo Bóg ma wyjście z tej gorzkiej wody, którą dzisiaj dotknąłeś i ona jest gorzka. Bóg chce ją zamienić na słodką.
Chce uwolnić swoje życie dla ciebie i nad tobą, nad twoją rodziną. Dlatego zachęcam cię do tego, żebyś nie narzekał na nikogo i żebyś nie narzekał na przywódców, ale żebyś się modlił. Żebyś nie narzekał, ale żebyś zadał Bogu pytanie, co możemy zrobić, żeby to, co jest dzisiaj trudne, by można było rozwiązać. Wiecie, jako ludzie wierzący, my niesiemy w sobie nadzieję. Tak powinno być. I tak wielu ludzi robi wierzących i to jest fajne. Ale część ludzi nie niesie w sobie żadnej nadziei. Są tak wystraszeni, że nie niosą w sobie żadnej nadziei. I ostatnio rozmawiałem z jednym z moich przyjaciół, biznesmenów i powiedziałem mu, to biznesmeni nieraz więcej niosą ze sobą nadziei niż ludzie wierzący. Dlaczego? Bo oni mówią, przejdziemy przez to, da się. Myślą przez cały czas, co można zrobić, żeby uruchomić różne rzeczy, żebyśmy mogli żyć, żebyśmy mieli chleb, żeby była praca, żeby rzeczy się pomnażały. Chcę cię zachęcić. Bóg twój, który wyprowadził cię z niewoli, uzdrowił cię, uzdrowił twoje dzieci. Bóg twój, który przebaczył ci grzechy, który się troszczy o ciebie każdego dnia. Twój Bóg, który przeprowadził cię przez najtrudniejsze sytuacje w twoim życiu. Jeśli jesteś w tej sytuacji, to nie dlatego, że On nie wie, co zrobił i On nie wie, gdzie cię prowadzi. On wie i ma już przygotowany cud. Ale nie narzekaj i nie bądź statyczny i nie bądź tym, który tylko jest obserwatorem. I nie bądź obojętny, bo obojętność sprawiła, że Holokaust powstał. To obojętność sprawia, że ludzie giną. Nie możemy być obojętni. Obojętność i zatrzymanie się, powiedzenie, popatrzę, jak to wszystko będzie dalej wyglądało, jak przejdzie, to się wezmę do roboty, prowadzi do jednej rzeczy, do depresji i do tego, że inni giną. A więc zachęcam cię, siostro i bracie, bardzo mocno dzisiaj, tym mocnym słowem, żebyśmy nie byli w tym miejscu, ale żebyśmy stali się ludźmi, którzy pójdą dalej i nie będą się bać. I później ciekawe jest, że w 17 rozdziale znów oni szli przez pustynię, doszli przez pustynię Sin i doszli do takiego miejsca Refadim. I w Refadim to było ciekawe, bo to słowo oznacza miejsce odpocznienia, znów nie było wody. Ale już tam nie było żadnej wody, była tylko skała. I oni znów zaczęli narzekać. I znów zaczęli narzekać na Boga i na Mojżesza. Jak to wyprowadziłeś nas na pustynię po to, żebyśmy tutaj poumierali? I myślę sobie, o czym oni mówią? Bóg ich wyprowadził, by dać im życie, a oni mówią, że On ich wyprowadził po to, żeby oni poumierali. Nieraz nasze marudzenie właśnie tak brzmi w uszach naszego Boga. I w uszach innych ludzi, którzy wokół nas obserwują i słuchają. I co powiedział Bóg, co powiedział Mojżesz, co zrobił Bóg, co zrobił Mojżesz? Mojżesz zawołał i Bóg Z niemożliwego wydobył wodę. Ze skały. Ze skały wydobył wodę dla całego Izraela. Że to nie jest niezwykłe? Czy te historie nas nie uczą? I kończąc, chcę ci powiedzieć tak. Ty wybierasz, czy twoja droga z Bogiem będzie drogą 40 lat po pustyni, czy 40 dni i przejdziesz do obietnic, które Bóg ci dał. Dlatego, że Boże Słowo uczy jeszcze raz nas, nie porzucaj swojej ufności, gdyż ona ma wielką zapłatę. Ufać oznacza być aktywnym. Ufać znaczy szukać rozwiązań od Boga i słuchać Jego głosu, by uczynić rzeczy i współpracować razem z Bogiem. Tak jak Mojżesz współpracował z Bogiem i woda gorzka zamieniła się w wodę słodką, tak jak Mojżesz współpracował z Bogiem, że ze skały wydobył wodę, tak ty i ja jesteśmy powołani w tych dniach do tego, żeby znaleźć pomysły i rozwiązania dla siebie, dla swojego otoczenia, dla swojego miasta i dla swojego kraju. Błogosławię Cię, bo Bóg chce przez Ciebie uczynić niezwykłe rzeczy. Niech Cię błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże, niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą, niech Ci miłościw będzie i niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i da Ci pokój, Jego szalom. Błogosławię Cię siłą z nieba, abyś uczynił to, do czego Bóg Cię powołał i modlę się, aby przyszły przełomowe pomysły do Twojego życia, żeby przyszły przełomowe myśli, sny, widzenia i żebyś mógł skontaktować się z ludźmi, z którymi będziesz mógł razem zrobić rzeczy, by nasz kraj wyglądał inaczej niż dzisiaj wygląda. Nie pogrążony w smutku, ale kraj, który szuka rozwiązań, ma rozwiązania i pomaga innym. Błogosławię Cię. Amen.